Relację z meczu oglądacie dzięki hurtowni farmaceutycznej Asklepios S A, sprawdzonego dostawcy leków do szpitali. W meczu piętnastej kolejki Betclic trzeciej ligi grupy pierwszej Warta Sieradz podejmowała Mławiankę Mława. Przed meczem uhonorowany został Jakub Piela, który w sobotę rozegrał setny mecz w barwach sieradzkiego klubu.
Rozpoczęliśmy spotkanie Warta Sieradz, Mławianka Mława.
Goście od pierwszych minut narzucili Warcie wymagające warunki. W pierwszym kwadransie nieustannie atakowali na bramkę strzeżoną przez Miłosza Zdeba. W szesnastej minucie w polu karnym gości faulowany był Bartłomiej Kręcichwost, a sędzia wskazał na jedenasty metr. Do rzutu karnego podszedł sam poszkodowany i dał Warcie prowadzenie. Po pół godzinie Warta znów otrzymała karnego, tym razem faulowany był Abdullahi Ojedele. Do jedenastki ponownie podszedł Bartłomiej Kręcichwost, jednak tym razem bramkarz gości wyczuł strzał napastnika Warty. Obie drużyny nękały się atakami do końca pierwszej połowy, lecz wynik jeden do zera dla Sieradzan nie uległ zmianie do przerwy. W drugiej połowie rywale coraz mocniej się otwierali, a w efekcie rosła liczba ataków Warty. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie Mateusz List w trudnej do konstruowania akcji sytuacji podał do Mateusza Popczyka, który znalazł się w sytuacji sam na sam z bramkarzem Mławianki. Kibice więcej bramek już nie zobaczyli i Warta wygrała z Mławianką dwa do zera.
Jesteśmy bardzo rozczarowani, no bo tak naprawdę prowadziliśmy grę i w pierwszej połowie, w drugiej połowie mieliśmy swoje sytuacje na samym początku. No, jesteśmy bardzo zawiedzeni, bo można było śmiało wywieźć tutaj z Sieradza punkty, także no, bardzo, no szkoda, no ale no, co zrobić? Wracamy, trenujemy dalej.
Dedykuję po prostu to zwycięstwo moim zawodnikom, mojemu sztabowi. Wykonują codziennie sumienną i rzetelną pracę, są na sto procent przygotowani. Dzisiaj pokazali na boisku, że pomimo nie zawsze dobrych momentów zdobywamy trzy punkty na swoim terenie, kończymy na zero z tyłu. I tak jak mówię, dedykuję to tylko, tylko mojemu sztabowi, zawodnikom i gratuluję im, że wykonują swoją pracę tak, jak powinni.
Po sobotnim meczu Warta awansowała w tabeli na piąte miejsce. Ma na koncie dwadzieścia cztery punkty. W następnej kolejce biało-zieloni pojedą do Suwałk na mecz z Wigrami. Kolejny mecz na stadionie Mosir odbędzie się w sobotę szesnastego listopada o godzinie trzynastej. Warta podejmować będzie Beniaminka Sokół Aleksandrów Łódzki. Będzie to ostatni mecz w rundzie jesiennej. Relację z meczu oglądacie dzięki hurtowni farmaceutycznej Asklepios S A, sprawdzonego dostawcy leków do szpitali.